Witajcie moi drodzy, mam dzisiaj dla was znowu dziś coś kompletnie nietypowego. Tym razem jest to gra V V V V V V, czy tam V V V V V V. Em, czemu jest nietypowa? Dlatego, bo to jest kolejna gierka indie, którą mam przyjemność wam zaprezentować. Em, czym się wyróżnia? Na pewno tym, że jest cała w takim klimacie ośmiobitowym. Tutaj nas na początku wita historyjka, że się rozbiliśmy na statku kosmicznym i wszyscy musimy się ewakuować. Okej, nasz kapitan się teleportował aż tutaj, ale okazuje się, że nikogo z nim nie ma. Cała moja załoga przepadła gdzieś w kosmosie i tak, no, co tu dużo mówić. Poruszamy się strzałkami bądź też wsadem i to, co możemy robić, to obracać się z dołu na górę, zmieniać grawitację. Wbrew pozorom ta gra jest cholernie, cholernie wciągająca. Jest na pewno tutaj świetna muzyka. Nie wiem, czy gustujecie w takich klimatach, ale ja jej po prostu kocham. Mógłbym słuchać tej muzyki godzinami. W sumie też to robiłem, bo tą grę już kiedyś przeszedłem i mam też soundtracka na dysku. Chyba nawet w którymś trailerze go użyłem. Ale dobra, nieważne. Jak pewnie wiecie, mamy teraz tutaj dalsze wiadomości. Udało nam się z kimś skontaktować. I tutaj mamy mapkę. Te kolorowe prostokąciki to są statki i muszę jakoś dotrzeć do tego różowego. Okej, wbrew pozorom cała mapa jest bardzo duża. Ups, zagalopowałem się. I okej, oczywiście <laughs> straciłem jak zawsze wątek. Nie wiem, o czym przed chwilą mówiłem. Ale spoko, to mi w niczym nie przeszkadza, mogę mówić dalej o innych głupotach. Gra jest naprawdę ciekawa, muzyka jest świetna, chyba na tym skończyłem. Okej, to jakieś straszne małpki. No i tak, no i oczywiście im dalej jesteśmy, tym jest coraz trudniej. A, chyba mówiłem o przecenach na Steamie. A, tutaj mamy jakiś specjalny punkt, dlatego tutaj jest tak niekoniecznie, oj, niekoniecznie łatwo, ale no spróbujemy go wziąć. A ponieważ gierki indie są dość tanie, to postanowiłem sobie, oj, kilka z nich zakupić. Dobra, jak mi nie wyjdzie to jeszcze kilka razy z rzędu, to powstrzymam się od dalszych prób. Okej. O, damn it. Dobra, jeszcze raz spróbuję. Hop. Jeszcze raz.
Także zakupiłem sobie kilka gier. Nie wiem, czy z nich będę robił serię, bo tych serii już mam dość sporo. Ale na pewno chociaż takie pojedyncze filmiki. Shiny Trinket, nice. One of twenty. Na pewno takie krótkie filmiki postanowię sobie nakręcić. Oj, zagalopowałem się po raz drugi. Dobra, także gra, mimo że jej grafika jest, no jak widzicie, taka mocno pikselowa, jest bardzo wciągająca. A muzyka jest świetna, jeżeli chodzi przynajmniej o mnie. Oho. No oczywiście kolce, jak to kolce nas zabijają. I nie jest prosto, także jak... Um, wow. Jak niektóre momenty będą wam zajmowały nawet kilkadziesiąt prób, to się nie martwcie, mi wcale niekoniecznie idzie lepiej, ale się udało. Być może mam już wprawę w tego typu grach. Także mi chyba idzie nie najgorzej. A przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, dotarliśmy do teleportu, dzięki czemu będziemy mogli przeteleportować się. Świetnie, odnaleźliśmy pierwszego członka naszej drużyny. Jesteśmy kapitanem. Mamy uśmiechnięte mordki. Jeszcze czterech zostało do odnalezienia. Ja to będę przeskakiwał, jeżeli ktoś z was chce poznać fabułę, bo uwaga, tutaj jest fabuła, musicie sobie sami zagrać. Jak widzicie, pozostali członkowie naszej drużyny są porozrzucani po kosmosie. I będziemy musieli ich oczywiście znaleźć. Okej, to są znaki zapytania, to są chyba... Hmm, hmm, hmm. To są miejsca, które <laughs> mają duże zużycie energii i powinniśmy się tam udać, żeby ich poszukać. Także e, zobaczmy, co jest na lewo. Okej, mamy kolejny punkcik. A nie, jednak nie mamy. Dobra, zejdźmy na dół. Jak się włączało mapkę? Enterem. Dobra, jesteśmy na The Ship. Na stateczku, to jest teleporter. Możemy się teleportować, ale póki co tego nie zrobię. Pokażę wam próżnię, do której możemy się udać. Jak widzicie, jesteśmy teraz w kosmosie. I jak się przemieszczamy, to odkrywamy mapkę. Więc nie dość, że musimy mm, przechodzić różne coraz bardziej makabryczne poziomy, to jeszcze jesteśmy zmuszeni do odkrywania przestrzeni kosmicznej. <laughs> Jak widzicie, też nas potrafi ona nieraz zaskoczyć różnymi nieprzyjemnościami. No, chciałbym tutaj zejść na dół, ale jak się okazuje, wcale nie jest tak prosto.
Dobra, gdzie się przedostałem? Rzućmy okiem. O, na górę przeleciałem. Dobra, spoko. Tutaj widzę, że jest coś interesującego. Zobaczymy, gdzie też się przedostanę. Szczerze mówiąc, to jest ciekawa gra na serię, bo... Hmm. Przejdę ją na pewno. Bo to jest jedna z tych gier, które uwielbiam. Kocham takie gry, naprawdę. Oho, ho, to się samo przemieszcza. Czyli musimy na czas to zrobić. Okej, co to dla mnie? Ośmiobitowe S K K F. Na kurwie. Na kurwie, nie wymówiłem R. Wymawiam R. Dobra, jeszcze przez to, że to jest na czas, to jest jeszcze bardziej... A, fuck, stresujące. Ale na sz-, oj, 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 na szczęście są checkpointy. Checkpointy potrafią ratować zadek. O, tą piosenkę kocham. Słuchajcie się tylko w to. Czy to nie jest mistrzowskie? Jest w ogóle taka strona, ona ma adres chyba Keigen Jukebox z myślnikiem. Keigen myślnik jukebox kropka com, jeżeli... Oj, fuck. Jeżeli się nie mylę. I tam są umieszczone tylko muzyczki z Keigenów. Jeżeli wam się zdarzyło w życiu cokolwiek krakować, a nie wątpię, że tak było, ponieważ chyba w większości się zdarzyło. A może się mylę? Oho, za szybki byłem. To muzyczki z Keigenów właśnie są takie zdecydowanie ośmiobitowe. Skoczę po tego cuksa. To coś czerwonego, okrągłego. Tylko nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Dobra, trudno. I naprawdę byłem w stanie wejść na tą stronę, gdzie są same właśnie piosenki tego typu. Może nie piosenki, a utwory. I byłem w stanie tego słuchać naprawdę długimi godzinami. Także nie wiem, czy to ze mną coś nie tak, czy one naprawdę są po prostu epickie, niesamowite i genialne, ale raczej bym obstawiał na to drugie, bo inaczej by przecież nie powstała taka strona, jakby nie było wystarczającej ilości osób, którym takie coś się podoba. Dobra, gdzie ja po... Aha, muszę przeskoczyć na drugą stronę ekranu. Co ciekawe, gierka waży tylko czterdzieści mega i chyba w ogóle jest zrobiona we Flashu, ale to jest nieistotne, liczy się grywalność. Najwięcej pewnie w ogóle muzyka waży, ale cóż. Ja, yeah, udało się. Dobra, przejdziemy jeszcze sobie to i potem zakończymy odcinek. Ciekawe, ile mi to zajmie. Czy zajmie pięć minut, czy czterdzieści, nieważne. Ale jestem ciekawy waszego zdania. Co myślicie o tej grze jako serii? Wiem, że tych serii trochę mam, ale spoko. Wyrobię się ze wszystkim.
A też na przykład nie zawsze mam ochotę grać, nie wiem, w Rock of Ages, w Minecrafta czy coś innego. Także tak naprawdę im więcej, może by się to wydawało bezsensowne, że im więcej, tym będę miał mniej czasu. Ale tak naprawdę dzięki temu będę mógł dużo łatwiej sobie wybrać grę, która będzie dla mnie przyjemna. Odnaleźliśmy drugiego, drugiego naszego członka drużyny. Nice. Trafiliśmy do teleportera i możemy powrócić razem z naszym czerwonym ziomeczkiem do naszego stateczku. Świetnie. Tych leveli jest rzeczywiście troszkę do przejścia, a jeżeli to by było mało, to jeszcze są poziomy stworzone przez graczy, także na nudy na pewno w tej grze nie można narzekać. Okej, mogę z nim pogadać. Dobra, nic ciekawego mi nie powiedział. I gdzie też my jesteśmy? Jesteśmy z powrotem w naszym fioletowym stateczku. Spójrzcie, ta czerwona, pionowa kreska to jest miejsce, przez które cały czas podróżowaliśmy, więc kurczę, troszkę, troszkę tego wymiaru przelecieliśmy. Wiecie, jeszcze nie pamiętam jak, co to było z tymi teleporterami, czy my możemy się teleportować gdzie chcemy? Aha, tutaj możemy wybrać, gdzie mo-, gdzie chcemy się teleportować, więc, um, na ten moment to będzie tyle. Potem być może, jeżeli chcecie, żebym nagrał więcej, no to w sumie miał być krótki filmik. Um, a przeteleportujemy się tutaj. To miał być krótki filmik pokazujący... Dobra, tutaj skończymy. Pokazujący, jak się ta gra prezentuje, ale naprawdę dobrze się <laughs> bawię przy niej i nie obraziłbym się, jakbym coś z tego miał nagrać. Także napiszcie mi śmiało w komentarzach, co ty myślicie. Czy w ogóle chcecie to oglądać? Jeżeli tak, to sobie razem pogramy. Jeżeli nie, pogram sobie w domowym zaciszu. Także ja jestem S K K F. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, śmiało klikajcie łapkę w górę, dodawajcie filmik do ulubionych. Pozdrawiam was serdecznie do kolejnych odcinków. Cześć!